Asiu, jesteśmy w Szwecji.
Ale nie mamy gdzie mieszkać, Marku.
Basia i Marek mieszkają w Szwecji. Jedno niewinne kłamstwo uruchamia lawinę podejrzeń i doprowadza do tego, że szwedzka opieka społeczna potajemnie odbiera im ukochaną córkę i oddaje rodzicom zastępczym. Miłość córki do matki zostaje wystawiona na próbę. Rodzice muszą zmierzyć się z bezlitosną biurokracją, dla której nie liczą się ludzkie uczucia. W obliczu koszmaru Basia i Marek decydują się na dramatyczną walkę o odzyskanie córki, niebezpiecznie balansując na granicy prawa.
Only want the well-being of the children, always.
Who do you think you are?
Mamma och pappa vet att du är här. De kommer om en vecka. Det kommer gå jättefort.
London in the nineteen sixties. Everyone had a story about the Krays. They were twins.
Do you think we look alike?
Reggie was a gangster prince of the East End.
Legend to film biograficzny opowiadający prawdziwą historię życia i działalności przestępczej dwóch braci bliźniaków, Ronaldo i Reggie Kray, którzy w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ubiegłego stulecia terroryzowali i zarządzali całym półświatkiem przestępczym Londynu. Obu głównych bohaterów poznajemy w dwóch całkowicie odmiennych sytuacjach. Reginalda, bardziej przystojnego, będącego właścicielem jednego z licznych klubów nocnych, poznajemy w momencie szydzenia przez niego ze śledzących go patroli policyjnych. Natomiast drugiego z braci, Roniego, poznajemy w momencie jego pobytu w szpitalu psychiatrycznym, gdzie czeka na wizytę brata, który po raz kolejny wyciągnie go z tarapatów, poklepie po ramieniu i umożliwi opuszczenie placówki leczniczej, po czym wciśnie w rękę rewolwer i każe trzymać się z daleka od kłopotów.
Me and my brother, we're gonna rule London.
You could go straight.
Life isn't always the way we want it to be.
Things are getting completely out of control, and the American mafia may also be involved.
Śledzą mnie, na sto procent dowiedzieli się o skarbie.
Skarbie?
Mają mapę w butelce wiśniówki.
To były wakacje jak piłka z betonu, szare i bez sensu.
Kornel Kiwajło i jego przyjaciel Max myśleli, że to będą najnudniejsze wakacje ich życia. Wszystko zmieniła jednak nieoczekiwana wizyta wuja Dionizego, który dowiedział się o wielkim rodzinnym skarbie. Pod przewodnictwem chłopców klub włóczykijów wyrusza w podróż pełną ekscytujących wydarzeń i niezwykłych postaci. Sprawy komplikują się, gdy na drogocenny trop wpadają również przebiegli przestępcy. Doktor Kadryl i jego niezdarny pomocnik Wieńczysław Nieszczególny. Rozpoczyna się szalony wyścig z czasem. Taka przygoda zdarza się raz w życiu.
Widziałem.
Głowa cienia wskaże ci miejsce.
Miejsce ukrycia skarbu. Sami już nie kumamy, kto jest kim i o co biega. Musi...
Imię to francuska sztuka, której ekranizacja ściągnęła do kin rekordową liczbę widzów. Nakręcony w dwa tysiące trzynastym roku film otrzymał dwa Cezary oraz trzy nominacje, w tym za najlepszy scenariusz adaptowany. Dobrze napisane, dowcipne dialogi i wyraziste postaci to komediowe atuty Imienia. Imię nie jest komedią pozbawioną refleksji, a śmiech bywa tutaj gorzki. Akcja rozgrywa się w ciągu jednego wieczoru podczas kolacji wyprawianej przez profesora literatury Pierre'a i jego żonę Elizabeth w ich paryskim mieszkaniu. Zaproszeni goście to przyjaciel domu, puzonista Claude, brat Elizabeth, błyskotliwy przedsiębiorca Vincent oraz jego dużo młodsza, ciężarna partnerka Anna. W tym gronie przebieg spotkania wydawał się doskonale przewidywalny. Jednak tym razem typowe, drobne sprzeczki przerodzą się w prawdziwą bitwę, a całe zamieszanie wywoła niewinne z pozoru pytanie, czy macie już jakiś pomysł na imię?